Witajcie serdecznie w Diablo trzy, tak, w Diablo trzy w końcu wróciłem do swojej szamanki, która ma poziom, już patrzymy, który, trzydziesty pierwszy, nasze zadanie to zabicie Azmodana, a ostatnim razem z tego co pamiętam to zabijaliśmy rzeźnika, tak, Butchera. A niestety nie nagrałem sobie zabijania władcy kłamstw, czyli, czyli Beliara, ta, Beliala, tak, Beliar, to już za dużo gotika jest w tym. No i cóż, pokażę wam, jakie mam skille tutaj na swojej szamance. To jest tak, przede wszystkim podstawowy atak, czyli ognista bomba. Druga runa, czyli błysk ognia. Chodzi mi o to, żeby maksymalnie sześć celów trafiał. A o co tu chodzi? O to, że jak ja rzucę tą kulkę tak, to ona się odbija od jednego potwora i tak jeszcze przez pięć potworków sobie poleci, przez co zadaje obrażenia obszarowe. W trzecim akcie i czwartym, gdzie jest mnóstwo potworów, jest to dla mnie niezwykle przydatne szamanką, ponieważ bardzo szybko pozbywam się tego, tego, tej całej ekipy, prawda? A ich niestety biegnie tyle, że nieraz nie da się po prostu ogarnąć, co się dzieje na planszy. Tak więc to jest tematem tego. E, idąc dalej, oczywiście nietoperze zupgrade'owane do zarażonych nietoperzy. To zrobiłem ze względów kosmetycznych, uwielbiam takie zielone nietoperzyki. E, one oczywiście zatruwają wroga, tak więc też jest plus, bo mamy nie dość, że zwykłe obrażenia, to jeszcze do tego dochodzą doty, czyli oczywiście a, obrażenia na sekundę. Dalej, mam psy zombie, mogę ich maksymalnie cztery przyzwać. Nie tutaj. Tutaj. One są zupgrade'owane do runy, która zdaje się moje obrażenia przerzuca na nie, tak? Twoje psy zombie pochłaniają dziesięć procent obrażeń zadawanych tobie, tak. A dalej typowo pod ucieczki mam duchową wędrówkę, to jest coś takiego. No jest to pod ucieczkę, no tak jak mówię, a jeżeli robi się zbyt gorąco, to sobie odpalacie to i, i, i jest lepiej. E, dalej, kwasowa chmura zupgrade'owana do kwasowego śluzu, czyli ja używając takiego kwasu tutaj tworzę śluz, który też zadaje obrażenia, też atakuje um, wrogie jednostki. No i ostatnie to jest mój misio. Misio jest bardzo dobrym tankiem, e, dlatego go mam. O, oczywiście jako kompana mam tutaj szelmę, który zawsze mnie zaskakuje ciekawymi tekstami. No i lecimy. Myślę, że do trzydziestu minut się wyrobimy, a żeby dotrzeć do tego Azmodana. Jak widzicie, tu możecie zauważyć, jak te kulki ładnie skaczą między, między tymi pajączkami. Jest po prostu wspaniałe. Uwielbiam ten, tą umiejętność. Tutaj w pułapkę wdepną. Słodko.
No i pięknie, pięknie. Ładnie się sprawdzają te skille. Ja też muszę troszkę się ogarnąć, bo dawno nie grałem, słuchajcie, dlatego też ciężko mi jest e, ogarniać teraz. E, przyzwyczaić się do tego, co na danym klawiszu mam. E, poza tym ja mam, czekajcie, trzydziesty pierwszy, tak? trzydziesty pierwszy. Na trzydziestym trzecim będę miał fajny zestaw z blacksmithingu, z kowalstwa. E, tak więc warto poczekać jeszcze te dwa levele. Myślę, że na koszmar pójdę troszkę później niż na trzydziestym piątym. No ponieważ mam takie, takie widzimisię. E, co jeszcze wam chciałem powiedzieć? A tak, jeżeli chcecie ze mną zagrać, niekoniecznie w Diablo trzy, może to być StarCraft, może być to World of Warcraft, a jakakolwiek blizzardowa gra, to cały czas wyświetla wam się na ekranie mój BattleTag, to jest Moryc, to jest hash, czyli taki, taki, te, taka krateczka choćby, dwa cztery siedem trzy. Ten kod cały czas się tutaj wyświetla, chyba gdzieś w tym mniej więcej polu, tak więc, tak więc nie ma problemu z, z, z odnalezieniem mnie, możecie mnie zapraszać. Ja zawsze ała, z chęcią, z chęcią przyjmuję ludzi do grona znajomych.
Zostałam uleczona.
No i razem sobie możemy wtedy zawsze pozabijać, na przykład Diablo właśnie, pozabijać, wiecie, bossy jakieś, coś, coś, coś porobić po prostu, jakby nam się ewidentnie nudziło. Ewentualnie mogę pomóc, jakby ktoś, nie wiem, nie radził sobie, no nie oszukujmy się, nie każdy musi być ultra mega wypasionym graczem, który zabija wszystko sobie od tak za pierwszym razem. Dlatego e, może wam to też służyć w pomocy, możecie zawsze napisać tam, powiedzieć, słuchaj Moryc, jest sprawa, weź tam, wejdź na jakąś lepszą postać i mi pomóż zabić tego gnoja Diablo, bo mnie wkurza. Nie ma problemu, naprawdę. A, tyle, żebym był w tej grze, bo może być ciężko. Refleksyjny łuk inwazji, pokażcie to. O, szelma, znalazłem ci lepszy łuk. Ja widzę, że się tutaj zabawiacie teraz. Ja oczywiście pozwalam sobie na luzy, przypominam, że to jest na razie normal. E, pozwalam sobie na luzy, no bo co ja mogę tutaj robić, po, powiedzcie mi, no. E, potwory nie są jeszcze takie wymagające jak na koszmarze, na piekle, broń Boże, na Inferno. Chociaż słyszałem, że tam z update'ami Inferno zostało... E, o, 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 o. Zostało ułatwione, tak więc może nie będzie już tak źle, może już nie będę musiał się tak zabijać non stop. No i dotarliśmy do serca grzechu, tak więc zaczynajmy. Poczekajcie.
Zastanówmy się. Zabiliśmy już władcę obżarstwa i panią żądzy. Ale czy nie zostało jeszcze kilka grzechów?
Hm.
Powinniśmy ich unikać.
Zaczynamy. Hop, hop.
To jest dosyć ciekawy boss, zresztą zobaczycie. A z nim jest związane osiągnięcie, może wam je pokażę wpierw. A to jest kampania akt trzeci, tak? Coś takiego jak posiłków nie będzie i coś jeszcze. Zaraz, zaraz to znajdziemy. O, chyba że to nie tutaj jest. A, ognie, ukończ wydarzenie ognie chwały, losy bitwy, o, selekcja rannych, oczekiwanie na posiłki, co to jest? Nie ma rozwinięcia tego nawet. Aha, to są wydarzenia, przepraszam. E, Kwestia pożądania, przełom. No cóż, no nie wiem teraz, gdzie to jest. Tak czy inaczej są tutaj osiągnięcia typu, żeby zniszczyć wszystkie portale, jakie Azmodan tutaj przywołuje do, do jakby stawia do przywołania swoich sług.
Nefalemska wywłoko! Kiedy kamień dusz zagości w mym ciele, siedmiu złączy się we mnie w jedność. Stanę się sumą wszystkich piekieł, najwyższym złem.
No, jasne, jasne. No i zaczynamy. Tylko nie pamiętam, co on robił. Na pewno sikał, na pewno te kulki rzucał. Przed nimi trzeba uciekać. Wiadoma sprawa. E, co ty jeszcze robiłeś?
Nefalemska prostaczko, moje sługi pożywią się twoją pychą.
To są te, te portale, o których o, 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 mówiłem. Już się zagapiłem i już mam karę.
Tak samo. Dosyć tego.
Dobra.
Pochłonie cię mroczna potęga piekła.
Przed tą krwią też trzeba uciekać, to jest oczywiście... Właściwie w Diablo trzy wiecie co, macie takie taktyki, że wszystko, co się pojawia i nie jest waszym tworem, to najlepiej przed tym uciekać. A tak jak tutaj mój, widzicie, misiek już obrywa. Przeżyłeś. No i tak cię zrekoluję, że tak powiem. Coś za dużo tej krwi tutaj przywołujesz. Możesz kurde mać. I następna krew, i następna. Oj, niedobrze, niedobrze.
Zostałam ranna. Nie ma mowy.
Ampułka mi się skończyła. No co wy, no na normalu zginę z Azmodanem. P, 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 p. Proszę was. Dawaj mi to, dawaj mi to.
To niemożliwe.
Muszę niestety troszkę pobiegać, żeby ampułkę mieć. Głupi się zagapiłem niestety i... Dobra. Wykończymy go teraz.
O, gdzie ty jesteś, Asuś? Tutaj. No to czas cię zabić. Nie tak chciałem.
Dosyć tego.
Giń. No i go pokonaliśmy, brawo.
Uciekaj, Nefalemko. I tak cię znajdę.
Nawet ładne rzeczy wypadły. Kiedyś nie było tak gładko, no kurde mać.
Udało nam się! Leo, szybko! Zamknij jestestwo Azmodana w kamieniu duszy.
Gotowe.
Nie śmiałem nawet o tym marzyć. Całe zło uwięzione w kamieniu. Gdy go zniszczymy, wieczny konflikt nareszcie dobiegnie końca.
Zniszczenie kamienia to nie lada wyzwanie. Wymagane są rytuały. Musimy wrócić do twierdzy i poczynić ostateczne przygotowania.
Ta, nie wątpię. Oczywiście to są spoilery teraz. E... Tak więc oglądacie na własne ryzyko to, co tu się dzieje. No cóż, w takim razie zakończymy ten akt. Zakończymy go na kilka sposobów, mianowicie... Co ja w ogóle mówię? No jakie kilka sposobów? Po prostu zakończymy go, tak? Bo sobie nie mam takie, takie, wiecie, punkty, martwe punkty, bez przemyśleń.
Niesamowite zwycięstwo! Wiedziałem, że Azmodan nie może się z wami mierzyć.
Gdzie Adria, Lea i...
W zbrojowni pewnie świętują.
Dobra, dobra. Ach. To był męczący dzień z aktem trzecim. A tu co? Ew. Ew.
Adrio! Kiedy postanowiłaś nas zdradzić?
Dwadzieścia lat temu wielka i straszliwa moc przywiodła mnie do Tristram. Lecz Aidan, pierworodny syn Leoryka, pokonał tę moc i chciał uwięzić ją we własnym ciele.
Mroczny wędrowiec.
To właśnie Diablo w nim ujrzałam i przysięgłam mu wierność. Teraz jego wielki plan się wypełni.
No, ładnie obrywasz, ty Rael.
Droga Leo, Deckard zawsze podejrzewał, że twoim prawdziwym ojcem był sam Diablo. A teraz, moja córko, będziesz mu służyć za naczynie.
Ja żyję.
Lecz jestem czymś więcej niż niegdyś. Siedmiu złych złączyło się we mnie.
Jedność. Jestem najwyższym złem.
Adrio, moja wierna służebnico, dobrze się spisałaś. Możesz odejść. Czekaj na moje wezwanie. Teraz nareszcie osiągnę cel, który zawsze mi umykał. Ostatecznie zniszczę Królestwo Niebios.
Ale się porobiło. <laughs> No cóż, dobrze, słuchajcie, ja w tym momencie przechodzę tutaj przez portal do niebios. A z wami żegnam się serdecznie, dzięki, że obejrzeliście ten film. A zaraz po tym przejściu do portalu niebios jeszcze zobaczycie cinematic mm, początkowy aktu czwartego. No tak jak wcześniej wspomniałem, żegnam się z wami serdecznie. Do usłyszenia, zobaczenia wkrótce. Pa, pa.
Wyglądasz ponuro. Przecież to szlachetna misja, prawda?
Czasami jest też ciężka. Na pewno to wiesz. Nawet w sercu nieba anioły mogą czuć strach.
Wrogu mój odwieczny, nie możesz się przede mną ukryć. Nieważne, w kogo się wcielisz. Ujawnij swą prawdziwą postać. Diablo. Dziś zakończy się nasza długa wojna. Imperiusie.
Spójrz po raz ostatni na swoje piękne niebo, Imperiusie. Już wkrótce nie będzie tu nic. Tylko mój śmiech.